Siema, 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 R C Świry, wita was, was samozwańczy król R T R-u w każdej chwili, czyli kto, czyli ja, czyli co, czyli tradycyjnie baszniem koksa. Sa, sa. Dobra, a o czym koksa dzisiaj pobaszujemy? Moi drodzy, dzisiaj taki szybki, szybki, mega szybki koksik, ponieważ tutaj od nas z Łodzi chłopaki, którzy już trochę w R C siedzą, postanowili reaktywować łódzką ligę rajdową. Moi drodzy, więc oni swoje fury powyciągali, odkurzyli, wypicowali i teraz zaczynają ostro trenować. Moi drodzy, zaczynają ostro trenować u nas w Łodzi na hali. Na hali, na Verze oczywiście. Zrobili sobie na korytarzu taką fajną trasę, ułożyli taśmami, wykleili, trochę wykorzystali też powiedzmy wykładziny, jedną jakąś hopkę i naprawdę ostro trenują. I powiem wam jedną rzecz. Ja ostatnio tam byłem, miałem takiego tego smytera, który w filmach u mnie tam jeździ, był unboxing. Oni oczywiście jeżdżą prawdziwymi rajdówkami, ale mówię, kurde, przyjadę się z wami, wezmę tego smytera. Co prawda samochodzik jak samochodzik, taki prosty modelik, ale powiem wam, że spodobała mi się nawet ta jazda i a nuż widelec, może też spróbuję, może też sobie coś zapodam, nie wiem, może nawet zacznę od, nie wiem, jakiejś najtańszej Strady czy czegoś tam, ale powiem wam, spodobało mi się to, nawet coś w tym jest, bo powiem wam, że ja wcześniej miałem do tego takie podejście za tym bieganiem, za modelami tak nie do końca, chociaż nie wiem, czy będzie mi się na przykład tak, tak jakby na przykład już wystartował, jak będzie taki większy teren, czy będzie chciał mi się biegać, ale powiem, że to, co tam było, mi się spodobało. Moi drodzy, ja tu gadu, gadu, pierdu, pierdu, ale postanowiłem też nakręcić, jak chłopaki jeżdżą, żeby wam pokazać, że trenują. Także ja do nich zapraszam, mają swoją stronę na Facebooku. Jak chcecie wystartować w tych zawodach, które na pewno jakoś na wiosnę się zaczną, bo chłopaki mają takie plany, żeby to wszystko na wiosnę zacząć, to ja was serdecznie do nich zapraszam. Tutaj w opisie filmu wrzucę wam link do ich grupy na, na Facebooku. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to pytajcie i zadawajcie im pytania, a ja puszczam wam tutaj, jak chłopaki się przygotowują, jak wygląda ta trasa na, zrobiona na korytarzu pomysłowo, więc oglądajcie. No i co? No i się R C, pamiętajcie, bawcie. <laughs> Miłego oglądania.